Siemano, siemano, tu Jasin kropka P L, a tu przygody survivalowe. Mm, dobra. Pomiędzy odcinkami strasznie dużo robiłem. Zbierałem surowce, znalazłem miejsce na domek. Mam mięso. Widzicie, ile surowców zebrałem. Trzeba będzie drzewa posadzić. No, nie tak aż dużo robiłem, kilka minut roboty, ale to zawsze coś. Dzi- Dzisiaj odcinek będzie długi z powodu na to, yy, no, z, po, z powodu, że mm, pracowałem pomiędzy odcinkami. Rozumiecie? Nie wiem, czy wyrosną tutaj te drzewa. Bo mam nic z biomu zimowego, ale zawsze warto spróbować. Dobra. Mm. Mm, nagrywam ten odcinek dwudziestego drugiego, trochę wcześniej, sorry, że tak późno wrzucam. Ale, ne-, ale neta nie miałem. Nie mia-, nie miałem. Mm, dobra. Co ja chciałem zrobić? A, drzwi. W ogóle mam węgiel, to dlaczego tutaj nie dołączę? Mam dwa siodła, jak widzicie. Znalazłem mob spawner. Ale o tym pogadam z wami troszkę później. Mm. Nie, to był mob spawner kostków. Co ja chciałem zrobić?
No nie mam co robić. Może pójdę do kopalni jakiejś, jak znajdę. Myślę, że ten odcinek będzie strasznie krótki. Sorry, że tamtego pomiędzy odcinkami nie nagrywałem. Ale trudno. Ale u mnie upal, upał jest straszny. Jezus. Mm, dobra. Tam coś ma, widzę. Tylko że ja muszę uważać na potworki, bo jeszcze mnie zabiją. Ale przy... I bym nie i bym musiał lecieć szybko. Bym po prostu nie znalazł, bym już zniknął. O, jest żyla, żelazo. Co? Mam tu trochę dyga, że zaraz mi jakiś potwór wyskoczy zza pleców i bum. Nie ma co się bać, to tylko Enderman. Chyba, bo tak słyszałem.
Dobra, ja tu później wrócę do tej kopalni. Wracam do domków i chyba kończę odcinek ten. Sorry, że taki króciutki. Ale i tak mam zawalony komputer, więc trochę pamięć mi nie pozwala na nag- nagrywanie długich, odci- długich odcinków. Sorry za tą chrypę, <clears throat> ale jestem trochę chory. Sobie zrobię trochę świeczek. Tylko coś jeszcze. Dobra, prześpię się i po, jak się wyśpię, to kończę. Nie chcę sobie gardła zdzierać, bo na serio coś mnie sch- schwy... Jakaś choroba. <clears throat> Bo wiecie co, zanim się wyspię, wyśpię. Sorry. Dziwny sposób na robienie. Jeśli nie wiecie, to już jest wersja jeden trzy dwa. Tak, tak, no, takie małe upomnienie. Ja jak na razie na tym nie gram, bo nie mam Rei's Minimapy do tej wersji i nie mam jak Source update'ować. To wy sobie możecie grać, a ja jeszcze nie. Sorry, że nie mam skina, ale nie martwcie się, już za niedługo będzie skin. Dobra, szybciej, żelazo.
Dobra, to do zobaczenia. Sorry, że taki krótki odcinek, ale zawsze coś. Komentujcie, subskrybujcie. No i to wszystko. Pa, pa.